Siemaneczko, dzień dobry, tutaj Anitka i w dzisiejszym odcinku będziemy robić Big Maca z Maka, ale w domu. <laughs> Właśnie byłam na zakupach, mam strasznie dużo rzeczy. I oczywiście też sobie przekąskę do spróbowania kupiłam, no i do zobaczenia w domu. Patrzcie, jaki motylek. O, tu drugi. O my. Siemano, jestem już w domu i zaczynam przygotowanie Big Maca. Ale najważniejszym składnikiem dla mnie w Big Macu jest sos z Big Maca, więc zacznijmy od tego. Chodźmy. Jej! Sosik już zrobiony, jestem bardzo, bardzo zadowolona z niego, bo nawet już pachnie, już mi przypomina zapachem Big Maca. Ja uwielbiam Big Maci, taka jest prawda. I zaczynamy przygotowania nad mięsem. Znaczy, ja robię mięso, nie wiadomo, co w Big Macu tak naprawdę jest. W przepisie tak naprawdę tylko mówią o tym, <laughs> że żeby dodać sól i pieprz, więc tak zrobimy. I tak samo, ten kawałek mięsa jest chyba za duży na Big Maca, więc go jeszcze przekroję tak jak jest prawdziwy w Big Macu, czyli super cienkie mięso. Tak to zrobić. Przekroję na zrobię. O, coś takiego. Ale przed tym i przed zrobieniem mięsa należy przygotować w ogóle całego burgera. Ja tak na przykład wolę. Dlatego teraz będę kroiła sałatę. Kroiła. Bułki! Jeśli chodzi o sałatę, no wydaje mi się, że najważniejsze jest to, żeby były właśnie takie paski. Bułki.
A, ja nawet nie muszę tego kroić. Pyk. Jest tak naprawdę prawie pokrojony za mnie. Teraz tak. Wezmę was tutaj bliżej. O, się w głowę walnęłam. Okej. Tak. Na samej górze, z tego co pamiętam, bułki. Tutaj było w ogóle troszeczkę, przynajmniej tak na reklamie jest, troszeczkę cebulki. Teraz tutaj, tu to potem jest mięso, potem jest pod mięsem ogórek. Patrzcie, kurde, jakie musiałam ogóry wielkie. Oh my god. No i super. <laughs> Nie otworzę tego. O, to jest to. Mamy to. Więc na samym spodzie tej bułki w środku jest sosik. Ty, ty, ty. Lecimy z sosem. Potem jest sałatka, którą tutaj przygotowałam. Czekajcie, czy przypadkiem ta bułka na górze nie była... Górę i dół burgera musimy jeszcze przypiec na patelni, bo zapomniałam o tym. Bułki już są zrobione, w takim razie zaczynam już przygotowywać mięso. Dobra, sprawdźmy, jak wyglądają. No, perfekto. Wtedy robię coś takiego, że przykładam, kładę na papier i zamykam. Dobra, kotleciki gotowe i dokończamy robienie naszych bułeczek. Na samym dole dajemy oczywiście znowu warstwę sosiku, po czym dajemy sałatę, tak jak wcześniej, gdzie jest? O tutaj. Sałatka, pypyrypy. Pypyrypy, pypy. I ten plastikowy ser, bo wydaje mi się, że on jest najbardziej porównywalny z tymi serami z Maka. Ja w ogóle nie mogę z tego. Ten ser chyba z 5 zeta mnie kosztował. 8 kawałków. Taki kurde ser. Ble. Kto to je? No, najwyraźniej ja. <laughs> Ser tu zaraz będzie położone mięsko. Mamy mięsko. Troszeczkę mi się porozwalało, ale to nic. Mój pierwszy raz. Ja jestem i tak szczęśliwa.
Kładziemy. Okej. Na zdjęciu reklamowym jest pokazane, że też jest trochę cebulki. Więc proszę, tutaj cebuleczka wita. Ej, teraz kładziemy tą bułkę. Ej, jestem podjarana. Kładziemy tą bułkę. Oh my god, jakie to wielkie wyjdzie. Patrzcie na to, jeszcze drugi kawałek powinien wejść. Teraz na to kładziemy drugi kawałek mięsa. Ej, zarąbiście. Oh my god. I ostatnią bułkę na samej górze, żeby zamknąć naszego Big Maca w domu. Ej, patrzcie na to. Czy to nie jest cudowne? Oh my god. W takim razie jedno, co nam zostało, to próbowanie. Siemaneczko, witam ponownie z moją deską do prasowania. Musimy spróbować ich. No patrzcie, to jest mistrzostwo świata. Dobra. Zrobiłam dwa, dlatego że żeby też Damian spróbował, ale jego na razie nie ma w domu, jest w pracy. Więc jeden idzie dla niego. Jestem gotowa, trochę zestresowana, ale zaczynamy. To będzie normalnie posiłek mojego życia.
I believe I can fly.
Oh my god. Ej, ludzie, patrzcie to. Patrzcie na to. To jest mistrzostwo życia, autentycznie. To jest przepyszne. Tak to ja mogę żyć. Autentycznie, to się tak opłaca robić, bo to jest takie samo jak Big Mac, tylko jeszcze nie ma takiego posmaku starego mięsa. Jest zarąbiste, sos jest najlepszy. I mi się wydaje, że ja troszeczkę za dużo winegretu dodałam do sosu, bo tam dodałam prawie dwie łyżeczki, a powinna być jedna. A to jest identyko jak z maka. No ja nie mogę, ja jestem w szoku. Jestem tak zadowolona. A wiecie, jak w ogóle ja jem Big Maca zawsze? W ogóle dajcie mi znać w komentarzu, czy wy też tak jak ja. Zawsze dodaję na górę ketchup. Więc lecę po ketchup. <laughs> Najlepsze w tym wszystkim jest to, że to też nie jest super drogie, więc każdy może sobie pozwolić. Tak samo ten sos nie jest jakiś wyimaginowany, są takie składniki, że każdy może je w normalnym sklepie znaleźć, więc naprawdę warto, warto autentycznie spróbować i sobie zrobić takie coś. Ja cały składnik, wszystkie składniki i cały przepis do sosu i w ogóle do tego burgera napiszę wam w opisie na dole, jak będziecie chcieli spróbować. Pamiętajmy o tym, że jeśli przyjdzie Damian i go złapie, to też oczywiście nagram jego reakcję. <gasps> Baby.
Śmierdzi jakąś cebulą.
Baby!
Co mnie kamerujesz?
Bo chcę, żebyś spróbował i powiedział, co sądzisz.
To jest kwaśne?
Jak myślisz, co to?
Wygląda jak Big Mac.
To dawaj.
To jest Big Mac.
Ej, no właśnie ja wiem o tym, zarobiście mi wyszedł ten sos.
To jest zajebiste!
Ej, dobra. To już wszystko. Z mojej strony to jest wszystko. Jeśli podoba Ci się taki filmik, zostaw lajka, zasubskrybuj, jeśli tylko chcesz i do zobaczenia w następnym tygodniu. Trzymajcie się, pa!